Brawo.
Ty byś nie zrobił. O, teraz stoi woda. Ciach.
Musisz w, jedn w jednym końcu, w drugim na środku na koniec.
Właśnie tak robię.
No to i dobrze. I teraz sadź te melony, co?
Ty, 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 ty.
Tu mamy arbuza.
Ej, obczajasz, creeper idzie.
Nasiona dyni mamy.
No kurna.
LOL! Spadł.
Bo go uderzyłem.
No wiem. I dobrze. Mamy nasiona dyni na przykład. Weź sobie.
To, to i to.
No.
A czekaj, z arbuzów da się zrobić nasiona? Dobra, są nasiona arbuza.
Uj.
Ej, obczajasz, że z- zrobiłem całkowicie źle.
Co znaczy?
Tą część zrobiłem dobrze, tylko że trzeba jeszcze tutaj zrobić taką dobudówkę.
Po co?
Mm, bo arbuzy jedynie potrzebują dwóch miejsc.
No dobra, to rób.
No to weź mnie tak nie popędzaj, no.
No dobra, no.
Okej.
Masz kilof?
Tak mam.
No.
Ciach, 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 ciach. A nie, w sumie.
No dobrze robisz. I co? I tu dirt położysz.
Potrzebujemy więcej dirtu, ale na całej wyspie chyba nie ma więcej. Nie ma więcej dirtu. Chociaż, chociaż może...
Hyhy. Tamta woda ciągle...
A nie.
Aha, bo to jest tak. Jakim cudem tam woda to jest? Skąd ta woda? A, już odpływa. Powiedzmy. O ludzie, ile tych, ile się zrespiło mo mobów.
No sporo. To patrz, bierzemy płotek i robimy zagrodę. O.
Hmm, co ja robię, ludzie?
Patrz, moby są tak głupie, że się przez to nie do... przedostaną, patrz. Ej, patrz.
Dobra. Ej, gdzie jesteś, masz?
O, dziękuję.
No.
Mm, o, świetnie, już ten, zamarzła woda.
No, weź to.
Mm.
Szkoda, że nie mamy łuku.
To jak się zabije szkieleta, to czasem wypada.
No wiem, wiem.
Dobra, to ja pobiję.
Ale...
Ja pobiję się z tymi, a ty dokończ to.
Ten... Co?
No. Plantację naszą.
W jaki sposób? Halo?
Jestem.
Co mam zrobić niby twoim zdaniem? Że tutaj wodę tą zabudować?
Dobra, sam to zrobię jednak.
Wodę zabudować, żeby nie zamarzała?
Właśnie już to zrobiłem prawie.
No ale nie do końca. D- dwóch brakuje.
Zrobiliśmy na razie...
No posuń się. No lol.
Um, a właśnie teraz potrzebujemy więcej dirtu. Właśnie tutaj będę kopał. O, jest bedrock, fajnie. Ej, daj, weź mi... A nie, już nic. Sam sobie wezmę.
No to jest ciekawe, że zaczyna się na takim małym klocku, a już jesteśmy do, dość rozbudowani.
<laughs> Zro- Znowu źle zrobiłem.
O lol.
Ja muszę dirtu zebrać sporo. A nie, mam jednak bruk.
Wiesz co ja proponuję? Rozbudować się jeszcze na dole.
To właśnie y, próbuję zebrać... <gasps> Nie! Prawie mnie spaliła lawa, świetnie. It's a great story. <gasps> Nie! Prawie spadłem, lol! Tyle dirtu by było stracone.
Ej, to za czasu lepiej wejść na górę i ten dirt odłóż. Żebyś później nie stracił. Słyszysz?
Mhm, słyszę.
No to właśnie.
Czekaj, już chyba wykopałem całego dirta, jakiego się da.
Po co ci dirt? A już pamiętam, dobra.
Tak, chwilowa amnezja.
Mhm.
Ciacha, ciachy, ciach.
Ale teraz tu nie masz wody. Znaczy tylko po jednej stronie.
Trudno. Ciach. Y, jeszcze nasiona. Będzie pięknie rosło. I patrz, ciach i ciach. Jej, zrobiliśmy. Zadanie wykonane.
Jesteś głodny?
Nie.
Ja też nie. No to dajesz mob grindera teraz zróbmy.
Yy, no to trzeba sporo kobla.
No to ja ci wykopię.
I to bardzo dużo kobla.
Szkoda, że nie mamy żadnego żelaza.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy. O, jednak, jednak już ten bóg nie działa.
Posuń się.
Kopiemy, kopiemy. A wiesz co?
A ja może...
Może zrobimy podwójny?
No właśnie też to chciałem powiedzieć.
To potrzebujemy dużo kobla.
Nie.
Y,
Wystarczy, że, że rozlejemy lawę na dwie strony. Zobacz. Po tej stronie zrobimy dokładnie to samo co tu.
patrz już.
Słuchaj mnie.
No, słucham.
Wystarczy, że po tej stronie zrobimy dokładnie to samo co tam, tylko że w drugą stronę. Nie wpadłeś na to?
Mm.
Tylko...
Właśnie to próbuję zrobić.
No to dobrze.
Yy, czekaj. Tu będzie się kobel tworzył. Mm,
Ej, tu będzie się tworzył. Tu.
więc tu będzie woda. Tu będzie woda, więc musimy zrobić tak.
A w jednym miejscu przecież musi być o dwa niżej.
Mm, to będzie tak.
Tam na pewno?
Jeśli schrzanie, to będzie źle.
No to najwyżej drugi raz.
A, wiesz co? Chyba zrobiłem źle jednak, tak.
No właśnie. Ja ci mówiłem. Musisz tutaj dwa niżej chyba, nie? Tutaj, o.
E, nie, patrz. Tutaj wylewamy wodę. A nie, poleci za szybko.
Tutaj.
Mm, wiesz co, ja radzę zrobić coś takiego. Wyleję gdzieś tutaj wodę. O. Patrz, zabiorę lawę.
Ja już wiem, jak to zrobić.
Zabiorę lawę.
Słyszysz? Ja wiem, jak to zrobić.
No.
Tutaj kopiesz jeszcze jeden w dół.
No to zobaczymy, czy będzie dobrze. O.
I tutaj jeden. Tam musisz... O właśnie. Nie. Tak ma być. I tutaj wlewasz wodę.
Tutaj tego nie ma być.
Okej.
Widzisz?
Okej, jest spoko.
I teraz ja włażę tu, a ty włazisz...
A.
Nie. No dobra, już niech będzie.
Lol.
No właśnie nie tu, tylko tu, po drugiej stronie. Tutaj właź.
Czekaj, sprawdzę, czy teraz wszystkie skrzynie się otwierają. Nie, trudno, nie mam. Nie obchodzi mnie.
Czekaj. Gdzie ta skrzynia jest? Tu?
Tak.
Nie, nie tu. Super.
To weź stone slaba.
No właśnie chcę to zrobić.
Patrz. Dobrze, dobrze położyłeś. A, dobrze, teraz będzie się otwierał.
No i świetnie. Mm.
Okej, myślę, że będziemy już ten odcinek powoli kończyć.
No, bo później się na YouTube'a nie chcę wrzucić, jak jest długi.
Okej.
Dobra, to my będziemy tutaj wydobywać i wrócimy do was. Nagramy kolejny po prostu odcinek, jak, jak będziemy mieli...
Sporo nagramy.
No właśnie. I wtedy zrobimy mob grinder.
Ale nie umiesz.
No, ale ty umiesz.
Co, czego ja tam nie potrafię w Minecrafcie?
No na przykład zrobić podwójnego generatora kobla. Chodź.
Ale umiem poczwórny.
No wiem. O, ja już jestem głodny. Troszkę.
To masz.
Wiedziałem. Trudno.
Nie mamy nic innego. Okej.
Dobra, chodź, pożegnamy się. B- będę miał bąbelki. O, jeszcze F jeden.
A, yy, to chyba zaraz nagramy kolejny odcinek i później po prostu wrzucimy.
No może. Dobra, to... Y, to, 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 to ty się kręć tak fajnie.
Yy.
Okej, to ja też. Dobra, to... Dobra, to ja wam mówię cześć. O.
Dobra, cześć. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Z wami się...
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Ja się z... wy... My się z wami żegnamy.
Jej, cześć.
Cześć!